Czy te 74 tysiące na Bitcoinie to mógł być dołek? Uważam, że mógł być, głównie z uwagi na fakt, że wystąpiło to zaraz obok Death Crossa, obok tego momentu, kiedy się przecięły te linie kroczące i często właśnie wskazywało to na korektę i ona wystąpiła rzeczywiście. Do tego no ogromny Black Swan w postaci tych taryf, jakiegoś przerzucania się większymi stawkami oclenia przez właśnie Trumpa i tutaj Chiny, więc to kolejna rzecz. Do tego cyklicznie Bitcoin zazwyczaj kończył korektę w tym okresie w okolicy 30-30 paru procent. Tutaj mieliśmy 33 bodajże, więc również wskazywałoby to na bliski bottom. Również do tego dochodzi fakt, że no mamy cały czas 6 miesięcy hossy, czyli potencjalnie coraz krótszy okres, żeby wedle cykliczności móc to odrabiać, chociaż cykliczność trochę się zepsuła, o czym mówiłem więcej. Jak wejdziecie na mój kanał, analizowałem, czy cykliczność działa, czy można się na niej opierać dalej, jak to wszystko wygląda, więc tam znajdziecie odnośnik. Więc uważam osobiście, że jest wysoka szansa na to, że to był bottom na Bitcoinie, chociaż dopuszczam cały czas poziom 71 tysięcy dolarów, gdzie te 30 parę ładnych procent korekty byśmy mieli. Gdyby to zeszło poniżej 40%, zacząłbym się obawiać, że rzeczywiście możemy wejść w okres jakiejś tam chwilowej bessy, czy fazy długiej konsolidacji, ale dopóki jest to 30 kilka oczek, jeszcze biorąc pod uwagę te wszystkie negatywne wydarzenia, które się dookoła nas dzieją, to nie uważam, żeby to było coś tragicznego na samym Bitcoinie oczywiście i hossa może dalej trwać.